Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała
Za nasze grzechy. Moi drodzy, chciałbym jakoś znaleźć wspólny mianownik do tych wszystkich czytań, które usłyszeliśmy, do tego pięknego słowa, które Pan Bóg w Kościele nam tutaj zaprezentował, przedstawił, czy do nas wypowiedział. I czasem jest to prostsze, czasem trudniejsze. Dzisiejsza liturgia słowa jakoś dla mnie była prostsza, tak mi się wydaje, w sensie znalezienia tego wspólnego mianownika, bo tym wspólnym mianownikiem jest, wydaje mi się, że zachęta do tego, żeby nie rozpamiętywać tego, co było, żeby jakoś tego nie roztrząsać, żeby jakoś do tego szczególnie mocno i namiętnie nie wracać. I słyszymy to dzisiaj zwłaszcza bardzo mocno w księdze proroka Izajasza, ale też i u świętego Pawła w liście do Filipian i w Ewangelii, ale zwłaszcza Izajasz mówi do nas: nie wspominajcie wydarzeń minionych, nie roztrząsajcie w myśli dawnych rzeczy. Do Izajasza zaraz wrócimy, teraz na chwilę do Filipian i do świętego Pawła. Paweł mówi o tym: nie patrzę na to, co za mną, ale wytężam moje siły ku Chrystusowi. Biegnę ku mecie, którą On mi wyznaczył. Nie mówię, że to już osiągnąłem, ale staram się to zrobić ze wszystkich sił. I właśnie Paweł też mówi: ja nie będę rozpamiętywał przeszłości. Wydaje mi się, że w jego sytuacji to jest Przynajmniej w teorii dosyć proste, dlatego że Pawła historia do momentu poznania Pana Jezusa była dosyć przykra, bo był tym, który prześladował chrześcijan, był tym, który bardzo namiętnie to robił, tak z taką skrupulatnością szukał chrześcijan, wtrącał ich do więzień, był też świadkiem takim trochę bezwładnym, ale jednak świadkiem zabójstwa świętego Szczepana, przynajmniej tyle mamy zapisane, więc ta jego historia, można by powiedzieć, całkiem nieciekawa. No to tak, no to taką historię trzeba by zostawić, choć myślę, że niektórzy z nas może mają takie doświadczenie, że jednak nie jest to wcale takie łatwe, że nie jest łatwo zostawić moją przeszłość, która nie jest niczym ciekawym, która nie jest niczym chlubnym i można czasem ją wyznać w konfesjonale, a trudno jest gdzieś to mimo wszystko zostawić. Jakiś czas temu, parę dni temu, w tym tygodniu, który minął, rozmawiałem z pewnym mężczyzną, już trochę starszym, w podeszłym wieku, który właśnie mi mówi o tym, jak ciężko jest mu wybaczyć sobie to, co wydarzyło się ponad pół wieku temu. Jakieś jedno wydarzenie. Słuchajcie, tu nikt prawie z nas nie ma pół wieku, prawda? A ten człowiek gdzieś tam w tej historii swojego życia tak coś się wydarzyło, że nie był w stanie tego zostawić. I doszliśmy wspólnie do jakiegoś takiego wniosku, że no, być może właśnie trzeba pójść w tym kierunku wybaczenia samemu sobie, bo on mówi, wielokrotnie już to w konfesjonale wyznawałem, wielokrotnie już o tym jakoś mówiłem Panu Jezusowi, a ciągle gdzieś tam to do mnie wraca i teraz gdzieś tam u schyłku mojego życia też po raz kolejny wróciło z jakąś zdwojoną siłą. No właśnie, zostawić moją przeszłość, która jest trudna, jest jakaś negatywna, która jest taką kulą u nogi. Ale Izajasz mówi coś jeszcze, wydaje mi się, zaskakującego bardzo mocno, bo on mówi o tym, żeby zostawić też tę przeszłość, która jest bardzo chlubna, która jest bardzo piękna. I mówi tutaj o tym, że przypomina o tym, jak to Pan Bóg wyprowadził naród wybrany Izraela z Egiptu, o tym, jak to się rozstąpiło Morze Czerwone, o tym, jak to te wszystkie wojska Faraona zostały zniszczone i tego wszystkiego dokonał Pan Bóg. Można by sobie zadać pytanie, no ale to dlaczego? Dlaczego tego nie wspominać? Żydzi w sumie nie posłuchali tego, bo do dzisiaj, kiedy mają Paschę, to wspominają to wydarzenie, to się nazywa tak pięknie Haggada i kiedy rozpoczyna się wieczorem w domach żydowskich Pascha, to dziecko, syn, zdaje się, nie pamiętam, czy najmłodszy, czy najstarszy, zaczyna to wszystko pytaniem do taty: tato, a powiedz mi, a dlaczego świętujemy ten dzień? I tato zaczyna opowiadać, drogi synu, a to dlatego, że nasi przodkowie i tak dalej, opowiada tę piękną historię wyjścia narodu wybranego z Egiptu. I można by powiedzieć, to o co Izajaszowi chodzi? Dlaczego? Dlaczego nie wracać do pięknej historii, do pięknej przeszłości? Wydaje mi się, że Izajasz zwraca uwagę na to, co Jakie niebezpieczeństwo to może za sobą nieść? Może to nieść za sobą takie niebezpieczeństwo, że zamknę Pana Boga tylko w historii, że zamknę Go w jakiejś przeszłości, czy to tej trudnej, której doświadczyłem, tak jak święty Paweł, czy to też tej właśnie bardzo pięknej, że powiem sobie, o tak, no rzeczywiście ten Pan Bóg jest wielki, ten Pan Bóg działał takie piękne rzeczy, ale to było kiedyś. Super się tego słucha, jejku, naród wybrany, też tak bym chciał. Super się wraca czasem też do naszych wspomnień. Jesteście tutaj młodzi, ale niektórzy starsi. A kiedyś to było, prawda? To tutaj pamiętam, jak ten kościół był pełen. Pamiętam, jak to było to czy tamto. Pamiętam, jak to w małżeństwie, to na początku to było pięknie, a teraz to taka proza życia, taka trudność. A pamiętam, jak kiedyś to byłem taki pobożny, a dzisiaj to ledwo przychodzę gdzieś tam na mszę świętą i jest mi trudno, trudno wytrwać. A kiedyś codziennie biegałem czy biegałam do kościoła. No właśnie Pan Bóg nas przestrzega przed tym, żeby nie żyć takimi wspomnieniami, nie żyć taką nostalgią. Mówi, oto dzisiaj, posłuchajcie, oto ja dokonuję rzeczy nowej, pojawia się właśnie. Czyż jej nie poznajecie? Pan Bóg nie chce być Bogiem historii. Pan Bóg nie chce być Bogiem przeszłości, czy to tej trudnej, czy to tej pięknej. On mówi teraz, tu i teraz, jestem dla ciebie tu i teraz. Słyszeliśmy, myślę, że uważnie tę Ewangelię, którą dobrze znamy, o kobiecie cudzołożnej, którą przyciągają siłą do Pana Jezusa. Myślę, że bez cienia wątpliwości można powiedzieć, to się dokonuje także teraz, dzisiaj. Nie wiem, czy ktoś was tu zaciągnął na siłę, czy nie, nie mam pojęcia. Może nie trzeba aż tak dosłownie do tego podchodzić. Ale w jakiś sposób każdy z nas jest cudzołożnikiem. I nie zdradzam tu żadnej tajemnicy spowiedzi nikogo z was, ani swojej grzeszności, ale w takim rozumieniu biblijnym słowa cudzołożyć, myślę, że każdy z nas musi niestety się przyznać do tego, że jest cudzołożnikiem. Bo w języku biblijnym każda zdrada Pana Boga, czyli każdy grzech, każdy wybór inny niż wybór Pana Boga na pierwszym miejscu jest bałwochwalstwem, czyli jest cudzołóstwem. Można powiedzieć, każdy z nas jest w podobnej sytuacji, jak ta kobieta cudzołożna. Być może przyszliśmy tutaj jednak z własnej woli, to to nas różni. I warto sobie zadać pytanie, czy rzeczywiście jestem w stanie potraktować to spotkanie jako spotkanie z Bogiem działającym tu i teraz, dzisiaj. Specjalnie dla mnie Pan Bóg tutaj się pojawił. Niesamowite jest, co Pan Jezus robi w czasie tego spotkania. Faryzeusze chcą tę kobietę zabić, a Pan Jezus chce ją ocalić. To jest zdanie, które jakoś dźwięczy w moich uszach od bardzo dawna. Chyba arcybiskup Ryś, dziś kardynał Ryś już to powiedział, że właśnie tym się różnimy od Pana Boga. Że Pan Bóg, jak widzi człowieka, człowiek jak widzi drugiego bliźniego, jak zrobi coś złego, to myśli sobie, jak go ukarać, a Pan Bóg myśli, jak go uratować.
Taki jest właśnie Pan Bóg. I pierwsza, myślę, i jedyna myśl, która pojawiła się w głowie Pana Jezusa, kiedy zobaczył tę kobietę cudzołożną, była taka, jak jej pomóc? Jak ją uratować? Co zrobić, żeby ona rozpoczęła inne, nowe życie? Ale w głowie też miał jeszcze jedną rzecz. Jak pomóc tym faryzeuszom? Jak ich nawrócić? Bo ona widzi swój grzech, ona jest tego świadoma, a oni niestety są w takim momencie, w którym tego grzechu jeszcze nie widzą. Niesamowite, że to wydarzenie, to doświadczenie, nie wiem, jakie ono w was wywołuje myśli. Z jednej strony można powiedzieć tak, wielka radość, Pan Jezus jest taki niezwykły, że od razu przebacza, a z drugiej strony u niektórych może być właśnie odwrotna myśl. Tak prosto? Taki grzesznik, cudzołożnica i Pan Jezus już mówi, nie grzesz więcej, idź sobie i żadnej pokuty, żadnej pielgrzymki, żadnego, nie wiem, pójścia na kolanach do Rzymu albo sprzątania duszpasterstwa przez 3 tygodnie, nic. Tak prosto. Może to dla nas się wydawać też jakimś skandalem. Słuchajcie, dla ludzi pierwszego kościoła, pierwszych chrześcijan, pierwszych wieków chrześcijaństwa to też się wydawało skandalem. I wiecie, co zrobili? Ten fragment z Ewangelii ukryli. Przez pierwsze 3 wieki w żadnym rękopisie nie można znaleźć tego fragmentu. Nie ma go, jakby zaginął. Dlaczego? Bo to się wydawało, no nie, no Pan Bóg jest miłosierny, ale aż tak? Ludzie pierwszego kościoła tak sobie to wszystko poukładali, że były 3 grzechy, które uważali za nieodpuszczalne. Zaparcie się wiary, zabójstwo i właśnie cudzołóstwo. Trzeba było całe życie pokutować. Jak zdążyłeś, to na łożu śmierci się, może tam znalazłeś kapłana, który cię wyspowiadał i wtedy mógł ci ten grzech zostać odpuszczony. Ale generalnie te 3 grzechy uważano za nieodpuszczalne. Pytanie, skąd to wzięto? No nie od Pana Jezusa. Na szczęście ktoś poszedł po rozum do głowy i odnalazł się ten fragment. Jak zdaje się też kardynał Ryś mówi, pojawił się być może nie w tej Ewangelii, w której być powinien, bo brzmi trochę bardziej jak zostałby napisany przez świętego Łukasza, a nie świętego Jana. To jest jego język. Zresztą o Ewangelii świętego Łukasza mówi się, że jest to Ewangelia miłosierdzia, ale to już nie jest takie ważne, istotne. Bogu niech będą dzięki za to, że ten fragment się znalazł, bo jest bardzo ważny, bo jest nam bardzo potrzebny. To jakoś na co szczególnie zwróciłem uwagę, to na to, że Pan Jezus coś tam pisze bazgroli czy nie bazgroli po ziemi. To niektórzy całe magisterki, doktoraty pisali na temat tego, co tam Pan Jezus mógł napisać i pewnie dopiero Jego się będzie można zapytać, Panie Jezu, co tam pisałeś? Ale te różne odpowiedzi, myślę, że są, niektóre z nich są warte zauważenia, są bardzo piękne. Choćby święty Augustyn mówi, że Pan Jezus pisał słowo miłosierdzie. I nie wiem, czy to on dalej to kontynuuje i mówi albo ktoś inny, już nie pamiętam, że Pan Jezus zaczął pisać grzechy tych faryzeuszów na tym piasku. Być może dlatego, jak zobaczyli te swoje grzechy, to jeden po drugim zaczęli odchodzić.
Jeszcze kapitalne jest to, że kiedy te grzechy Pan Jezus pisał, to wiał sobie wiaterek i za chwilę wiaterek na piasku to wszystko rozwiewał. Niektórzy idą dalej i mówią, że to takie działanie Ducha Świętego, jak doświadczamy tego, możemy doświadczyć w konfesjonale, kiedy się spowiadamy, no to też jakby nagle tego grzechu nie ma. Pan Jezus mówi, odpuszczam ci twoje grzechy i ten grzech po prostu znika. Znaczy nie znika, bo się nic z nim nie stało, nie. Bierze go na siebie Pan Jezus, to jest też niesamowite. Ta kobieta została uratowana, tą kobietę uratowano od śmierci, ale Pan Jezus wziął na siebie także jej grzech i on został zabity. I dzisiaj robi dokładnie to samo. Bierze na siebie twój, mój grzech po to, żebyś mógł być wolny. I na koniec już, moi drodzy, myślę, że to jest niesamowite i pokazuje, że Pan Bóg może wszystko, że w jakiś sposób Pan Bóg się posłużył nawet tymi faryzeuszami w taki przedziwny sposób. Bo oni chcieli tę kobietę zabić, a tak naprawdę przyprowadzili ją do Pana Jezusa i ją uratowali. Być może ona by do Niego nie przyszła, być może szukała jakiejś drogi ratunku, być może miała świadomość tego, że to życie nie jest zbyt dobre, ale nie bardzo wiedziała, co zrobić. Może nie miała siły, może nie była gotowa, może była jakoś tak gdzieś uwiązana w jakieś procedury, że sama by nie była w stanie tego zrobić. I nagle ci faryzeusze ją do Pana Jezusa przyprowadzają. To jest, myślę, też właśnie działanie Pana Boga. Ktoś chce zrobić coś złego, a Pan Bóg wyprowadzi z tego dobro. To jest możliwe tylko u Pana Boga. Ale też myślę, że to wydarzenie, to przyprowadzenie tej kobiety do Pana Jezusa cudzołożne jest też dla nas wszystkich takim swego rodzaju zaproszeniem albo przetarciem szlaku. To każdy z nas powinien zrobić po grzechu. Czym prędzej do Pana Jezusa. Nie czekać, nie zwlekać, nie rozdrapywać, nie rozpamiętywać, nie oskarżać się, nie oskarżać całego świata i męczyć się tym dniami, tygodniami, miesiącami czy latami. Pan Bóg mówi, nie rozpamiętuj tego. Nie rozpamiętuj tej przeszłości, nie pielęgnuj tego w sobie, tylko przyjdź do mnie. I usłyszysz te same słowa, które usłyszała ta kobieta, już nie cudzołożna. Idź i odtąd już nie grzesz. Tradycja Kościoła mówi o niej, że ona stała się bliską współpracownicą Pana Jezusa, ta kobieta cudzołożna. No takie jest właśnie Boże miłosierdzie, które potrafi tak mocno podnieść, że z kogoś bardzo mocno poobijanego w życiu może zrobić apostoła, może zrobić kogoś, kto będzie głosił swoim życiem to, że właśnie Pan Bóg wszystkie grzechy chce nam przebaczyć, jeśli tylko do Niego przyjdziemy i wyciągniemy swoje ręce, prosząc o Jego miłosierdzie.